Cześć widzowie. Dzisiaj nagrywamy, jak Martyna idzie do szkoły i gdy wraca, zostaje porwana. Ach, już jest się trochę robi późno. Może powinnam już iść spać? Chyba tak. O, no robi się późno. Okej, to pójdę już się ubiorę w piżamę i będzie miło. Będę jutro szybciej jutro wstanę, kiedy szybciej pójdę spać. Dzisiaj ma być chłodno w nocy, więc założę mój strój. Albo w sumie nie. Zakładam go. Idziemy spać? Pimpek? Okej, chodźmy. Włączę jeszcze telewizor. Możemy iść spać. Okej, musimy już iść spać, co nie? No, musimy już iść spać. Widzicie, jak jest już późno? No, jest późno. Powinniśmy iść spać. Najlepiej już chodźmy. No, chodźmy. To weź swój nowy plecaczek, ja wezmę. A, weźmiesz mój plecak? Okej, wezmę. Okej, to bierz. A ty weź swój plecak. Dobrze. Chodźmy. No, chodźmy. A, chodźmy. Mhm. Okej, wyjdźmy. Okej. To, kochanie, pójdziesz już sama? Tak, pójdę. Dobra, chodźmy. Okej, odłożę mój plecaczek tutaj. Przebiorę się w piżamkę. Odłożę to do szafeczki. Zapalę lampeczkę. I jeszcze leci mój dymek. Fajny ten dymek, taki chłodny, będzie mi chłodniej. Okej, to muszę już iść spać. Dobra, jedźmy już na górę, bo już naprawdę jest mega późno. No. Dobra, chodźmy. Okej, pójdziesz odłożyć dzieci do łóżeczek? Okej, ale nie, ty idź. Ja odnieś, bo ja muszę iść się kąpać. No dobra. Dobra, idę. Oj. Okej. Nie wiem, czy wy chcecie te wasze kołnierzyki. Dobra, założę wam. Najwyżej wam w nocy zdejmę. Dobra, kładźcie się spać.
Dobra, już położyłam dzieci, to idź się kąpać, a ja już włączę nasz program. Okej. To odłożę plecak tutaj, przebiorę się, wezmę piżamę. I ty też się lepiej już przebierz. No, przebiorę się. Dobra, to ja już włączam nasz program. Ale poczekasz na mnie. No tak, poczekam. Będą reklamy na początku, zawsze są reklamy. No dobra, no to ty już masz włączać, a ja idę się wykąpać. Okej. To włączam i idź się wykąpać. Mhm. Dobra, jestem już w łazience i no właśnie muszę później założyć piżamę. Najpierw pójdę tak. Okej, muszę włączyć wodę. O, ale zimna ta woda. Dobra, trochę poczekam. O, już się nagrzała. Dobra, to czekam aż... O, wezmę moją kulę do kąpieli. Bardzo lubię tą tęczową, bardzo ją lubię. Dobra, włożę ją. O, dobra. Ale super teraz jest. Dobra, nałożę mój szampon. Teraz nałożę to. Dobra. I teraz to. O nie, zapomniałam spinkę złożyć. Dobra, jeszcze tutaj. Sorry widzowie, tylko zadzwonił ktoś do mnie. Wróćmy do historyjki. Ach, już jest późno, a mamy jeszcze ten serial oglądać. No to lepiej już pójdę do Dawida, bo pewnie już długo na mnie czeka. Dobra, chodźmy. Się przebiorę w piżamę, to wezmę ze sobą. Dobra, to też wezmę przy okazji. Dobra, zgaszę światło i chodźmy. Dobra. To położę tutaj. To położę tu. Dobra, już jestem. Dobra, to oglądajmy. O, zasnęła. O, to odłożę jej okulary i włączę już ten serial. Pewnie już była zmęczona. No, jest już późno. A która jest godzina? Sprawdzę. O Jezu, już taka godzina? Jezu, to chyba ja też przespałam trochę. Dobra, odkładam telefon i idę spać. Jezu, co ja tak długo robiłem tutaj? Dobra, wyłączam to i idę spać. O, już jest dzień. No niestety musimy wstawać. No Jezu. Mi się nie chce. Mi też. Dobra, zobaczę, która godzina. Co? Tak długo spaliśmy? No bo wiesz, ja poszłem o 1:00 w nocy. Co? Dlaczego tak późno? Nie wiem, ale tak już się obudziłem chyba. I po prostu tak już poszłem spać. Ojej, no dobra. To wyłączam ten telefon. I ubierajmy się, żeby... No, musimy zaprowadzić <clears throat> Musimy zaprowadzić Martynę do szkoły. A nie, przecież my ich nie odprowadzamy do szkoły. Dobra, to pójdę po dzieci, a ty możesz... Pójdę po dzieci, a ty możesz iść już budzić dziewczyny. Okej. To ja idę. No pa. Dobra, idę po dzieci. Okej. Jezu, one są w tym przecież jest 30 stopni. Jeju, pewnie Paweł, pewnie Dawid im to założył. Ach. Dobra, biorę ich i chodźmy. Dobra, idę. Dobra. Jezu, a gdzie jest Dawid? Przecież dziewczyny jeszcze śpią. Martyna, wstawaj! No, co mnie tak wcześnie budzisz? Wcześnie? Jest 9. godzina, dziewczyno! O Boże, ja przecież nie zdążę do szkoły. Zdążysz, przecież ty masz na 11. A, no tak, ale lepiej już pójdę, no bo przecież tramwajem tam się jedzie 2 godziny, niestety. No niestety. Tak sobie wybrałaś tą szkołę. Dobra, lepiej już chodźmy. A Agaty już raczej nie muszę budzić. No nie, a gdzie jest tata? No właśnie nie wiem, miał cię obudzić. A, no dobra, no to nie wiem, pewnie na dole pojechał. Pewnie na dół pojechał. No pewnie tak. Dobra, chodźmy. Tutaj powinien być tata, co nie? No powinien być. No powinien być, możemy iść, no. Dobra. O, tu jesteś, tato. O, no cześć. Miałeś obudzić dziewczyny. Oj, zapomniałam. No dobra, trudno. Martyna, ty lepiej już jedź do szkoły. Co cię tak zacina? Nie wiem. Dobra, no już jadę, właśnie. Przecież 2 godziny. Zaraz nie zdążę do szkoły. Gdzie jest łódka? Nie wiem, czekaj, dziewczyno, idę po nią. Jezu, jest łódka, tu jest. Płynie! O, Jezu, no wsiadaj! Już wsiadam, wsiadam. Dobra. Kurczyczki! O, dobra, jadę! Jadę! Uuuu! O, jestem w szkole. Kurczę, zapomniałam plecaka. Dobra, trudno. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będziemy dużo robić. Dobra, zgłoszę po prostu nieprzygotowania. Dzień dobry. Spóźniłaś się 3 minuty. O Jezu, 3 minuty tylko. Nie przesadzaj pan. Nie przesadzaj? Tu mnie minuta to już jest wywalenie ze szkoły. O, pan.
Pani się nad nami zlituje. Nad wami nie, ale nad tobą na pewno nie. No to proszę mi uwagę wstawić i... A, i nieprzygotowana jestem. Jezu, no ja chyba zemdleję. Dlaczego jesteś nieprzygotowana? Zapomniałam plecaka z łódki. Jakie łódki? No bo jechałam łódką. A ty nie tramwajem jeździsz? Najpierw łódką, potem tramwajem. O Jezu, ile ty musisz dróg No, ile ty musisz dróg po prostu przechodzić. No dużo. No dobra. To za to, że ty musisz tyle dróg przenosić, to ci akurat się nad tobą zlituję, ale następny raz ci nie wybaczam. Zrozumiałaś? Zrozumiałam. Koniec lekcji, możecie iść do domów. No wreszcie, nareszcie, ile można było czekać na ten jakiś dzwonek głupi. Dobra, idę. Dobra, jadę. Dobra, jestem w domu. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo Was to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo motywuje. Pa! Pa!